Są róże, są życzenia, a gdzie my właściwie jesteśmy, Nikolka?
W stolicy, tato, w stolicy, jakbyś nie wiedział.
Czego? Ale to...
Polski.
Aha.
Jesteśmy w Warszawie. W końcu do Warszawy też dociera nasz program i my do nich docieramy i życzenia docierają, muzyka. Wszystko. To są tacy sami ludzie jak w pozostałej części kraju.
No, no nie, w to, to nie wątpię w ogóle, no bo Warszawa jest naszą, naprawdę, jak powiedziałaś, to stolicą i wystarczy wejść na w w w kropka t v disco kropka p l i tam dowiecie się Państwo, jak można nas zaprosić do siebie, byśmy Wam złożyli życzenia.
Tak, dzisiaj będziemy u dwudziestodwuletniej Magdy i właśnie z okazji jej urodzin będziemy składać życzenia.
No super, zapowiada się bardzo ciekawie, bo ja taki starszy mężczyzna, młodzi lu-,
Tak młodzieżowo ubrany.
No widzicie, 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 no chodźcie z nami.
<laughs> Przyjechaliśmy dzisiaj do Magdy Wyszyńskiej, a zaprosiła nas Marta Wyszyńska. I żeby dodać, ty, ci, żeby ci to, nie, właśnie koleżanka, przyjaciółka i siostra też jest Marta Wyszyńska.
Jej siostra, jej siostra. No jaka siostra, koleżanka? No, no to teraz, że zakręciła, że nie wiem, komu będę składał życzenia.
Bo mi przerywasz cały czas.
Poczekaj, bo tak, Magda Wyszyńska, jej, jej składamy życzenia. Złożyła jej życzenia Marta Wyszyńska, która ma koleżankę Martę Wyszyńską.
Koleżanka, a Magda Wyszyńska, ta, której składamy życzenia, ma również siostrę Martę Wyszyńską.
No i no, czy Państwo to zrozumieli w ogóle?
Dwie Marty, jedna Magda.
Bo ja tego nic nie rozumiem. Dobra, wchodzimy i składamy życzenia. Tam się okaże na miejscu. No i dobra, jesteśmy na miejscu, chodź.
Nie. Nie, tata, no nie, no to jest jedenaste piętro, mamy iść na dwunaste.
Jak to nie? Ale idziemy do Marty, a Marty Wyszyńskiej, która jest...
Magdy.
Boże, Marta, Magda, jak to...
Magdy, idź już, idź, schodami na górę.
Jak zwał? Dobra, idziemy.
Tata, słuchaj, to może tak się umówimy, że tym razem to ty będziesz składał, tak?
Ale wysoko, zobacz.
Życzenia?
Jakby to było za każdym razem inaczej. Już żeśmy się umawiali, że to miałaś...
Przepraszam bardzo, ostatnio, no tak, ale ostatnio ja składałam dwa razy, teraz ty złożysz.
No. Ty składałaś dwa razy.
Będzie tak miło, tylko żeby nie...
Ja zawsze składam życzenia, a ty tylko mówisz...
Boże, ty jak zwykle jesteś tak skromny.
<laughs> Dobra, nazywają się Wyszyńscy, tak więc i ci, co zapraszają, i którym mamy składać życzenia.
Niesamowite. Tak. Tak.
A więc, dobra, patrzymy po drzwiach i za chwileczkę wchodzimy.
Dobra.
Mam nadzieję, że ta y, dwudziestodwulatka nie wie, że, że tu przyjeżdżamy.
No na pewno nie, to jest niespodzianka.
Dobra, dobra.
To jest niespodzianka. <laughs> Jeszcze raz.
Ale głośny.
Jeszcze raz.
Dlaczego?
Moja wizjer, to zasłoń wizjer.
No nie wygłupiaj się, no.
<laughs> Zasłoń, przecież wyjrzę, zobaczę.
Przestań.
A jak nie otworzę? Dzień dobry.
Dzień, do, dzień dobry. Dzień dobry. Jesteśmy z, pro, z programu Koncert Życzeń z T V Disco. Przyszliśmy pani złożyć życzenia z okazji dwudziestej drugiej urodzin. No tak się złożyło, że dużo szczęścia, radości, pomyślności, miłości, uśmiechu na co dzień i żeby każdy dzień rozpoczynał się zawsze radosnym spojrzeniem. Od nas róże.
Dziękuję bardzo, ale zaskoczenie, naprawdę zapraszam.
<laughs> Dziękujemy. Chodź tutaj.
To ty pierwsza.